Dzień dobry. Nie pada śnieg i nawet stopniał. Proszę, przetarłem sobie tutaj szyby. I jedziemy. Dobra, dzisiaj dojeżdżamy do Ekota. Może, ale to może się uda spotkać z Marcinem, z Kudłatym. O, tu chyba ode mnie ktoś stoi. Tak, ode mnie. Może się uda spotkać z Kudłatym, ale nie wiem, bo do Ekota tam mam chyba ponad 600, jakoś tak. Zobaczymy. Po drodze, tu, ale tutaj klekoczą te wtryski chyba, wiecie. Co chciałem powiedzieć. Zobaczymy, jak będą szły Niemcy jeszcze. Bo przed nami jeszcze jest... O, słyszycie? Tu, to. Przed nami Niemcy i Norymberga, także. No i oczywiście tam szóstka z piątką. Także obadamy, jak to będzie wszystko się kulało. Pojechały dwa radiowozy. Karetka jechała też z przeciwnego kierunku. Także nie wiem, czy to jest po prostu taki ształ związany z połączeniem się dwóch nitek autostrady, czy coś się, nie daj Boże, zadziało. Było 5 minut, już jest 13 minut, 2,5 km korka. Tu zawsze przeważnie jest korek, no ale zobaczymy. Co tutaj kaman. Mi zostały 42 minuty z 4,5 godziny jazdy. No, musiało się coś zadzieć, bo ta karetka jechała już tędy. Tam widać na horyzoncie dużo niebieskich świateł, także ja pierdzielę. No, coś się zadziało chyba na <clears throat> pasie albo środkowym, albo zewnętrznym, bo wszystko tu zjeżdżają. No tak tasują się. Z tego pasa na ten, z tego na ten zjeżdżają, także ciort wie. Autobus też zjeżdża teraz na prawy skrajny. Tak, coś się tam zadziało na lewym pasie. Ja tu postawię kamerkę. Może kamerka coś, moi drodzy, nagra. A, tu po lewej stronie coś się stało na lewym pasie. Ale zobaczcie, no, trzy samochody osobowe. Tył rozbity, tył rozbity.
No i to wszystko. Tak naprawdę nic poważnego się nie wydarzyło, ale korek... Ja pierdzielę. To przy samym zjeździe na ten było. Wiecie, to może było tak, że ktoś chciał zjechać i wiecie, od razu hamowanie. Mistrzowie prostej, no mistrzowie prostej. Dojeżdżamy do Baden-Baden, do granicy. I teraz tak. Temperatura wzrosła do 6 stopni Celsjusza. Zresztą widzicie, jak jest ładnie. Zero śniegu. Także we Francji dalej pewnie będzie identycznie jak tutaj. Ciepło się zrobiło, także ja nawet przykręciłem ogrzewanie. No i co? Dosłownie za 20 minut będziemy we Francji. Z pięknej pogody, która została za nami, zrobiło się coś takiego. Temperatura też spadła z 5-6 stopni tylko do 1 stopnia powyżej zera. No i zobaczymy, czy tam nie będzie może śnieg padał jeszcze. Zastanawiałem się, czy nie jechać dalej, właśnie nie zrobić tej pauzy i do Dol nie dojechać. Bym był tam na 17, ale uznałem, że nie. Uznałem, że nie. Także jeszcze mamy godzina 11 jazdy i będziemy stali sobie na Ekocie. Pójdę się wykąpać. No, zjem tam jakiś obiadek sobie. No i wiecie, jak ja będę o 14:30, liczmy na parkingu, no to odpocznę sobie troszeczkę. A tam po lewej stronie coś się zadziało. Co tam jest? Straż pożarna, policja. A tutaj coś jest po lewicy. O, dostawczak się przewrócił. Tak, dostawczak się przewrócił. No i wszystko poblokowane. Na łuku. Mamy Ekota. Zjeżdżamy, także dojechaliśmy do celu na dzisiaj. Do celu ogólnie na rozładunku w Marsylii zostało 660 km na sobotę, czyli na pojutrze, na 7 rano. Jutro zrobię sobie 600 km i dojadę do takiej miejscowości Salon de Provence i tam Tam zostanę. I stamtąd będę miał 60 km do rozładunku, z tym, że nie wiem, czy będę miał miejsce tam na tym, jak to się nazywa? Na tym parkingu, gdzie chciałbym pojechać, bo to jest taka dziwna pompa, że tam bardzo, bardzo szybko się zapełnia. Tam 6 raptem rajek jest, nie? Dobra, tutaj wjeżdżamy. Eko to, jak wiecie, to jest taki parking, gdzie trzeba trochę pojeździć w te, nazad, jeszcze trochę. Tak trochę właśnie pogłaskać pod włos, z włosem. No tak lubię, jak się po nim jeździ. O, właśnie, tutaj jedziemy. Okej. Gdzieś tu koło kibelków się stanie. Będzie superancko. No i co? I tak naprawdę na dzisiaj finish, nie? O, tu będzie dobrze. Na dzisiaj finish. Widzimy się jutro. Dzień dobry. Miałem wstać rano, a nie wstałem. Znaczy, jest 5:30 i ruszamy już, ale chodzi o to, że miałem ruszyć dupę o 4:00. A tu się nie udało. Po prostu usnąłem. Tak. Właśnie to tak wygląda praca kierowcy, że jak jest godzina 5:30 albo 6, to się mówi, że to już nie jest rano. A w Polsce jak ktoś by wstał o 6, no nie, to wstałeś wcześnie rano. Ojej, kochany, no dzwonił, dzwonił. 3:30, 3:40, zegarek i budzik dzwonił i mówię, i na ręku, i ach, tam. Jednak ze snem, sen ze mną to wygrywa na każdej płaszczyźnie. Czy w pionie, czy w poziomie. W wojsku jak byłem, to potrafiłem na warcie usnąć przy drabinie pionowej. Fakt, że to była już ta warta taka, wiecie, między 4 a 6, nie? To po prostu spać się wtedy człowiekowi chce, a ja nie miałem tam pełnej warty, tylko chyba 12-godzinną wtedy, bo miałem taki, a nie inny posterunek i to było na zasadzie takiej, że miałem tylko zmianę czuwającą, czytaj sprzątającą i wartowniczą.
Czyli 2 godziny warty, przychodziło się, 2 godziny się sprzątało. 2 godziny warty, 2 godziny sprzątania, no to można było, za przeproszeniem, pierdolca dostać. No jak przyszła moja zmiana, że muszę iść na wartę o 4:00, no i tam chyba gdzieś koło 5:00 zima była, śnieg leżał jak za jakimiś budynkami. No i był taki kącik peposz przeciwpożar, ale słyszycie, jak klekocze? Peposz. No i tam właśnie piasek był w takim kuferku i tak dalej. No i drabina stała. Ja usiadłem na jednym ze szczebelków, owinąłem się tam sobie rękę za drugi szczebelek. No i tak na siedząco usnąłem. Jakby ktoś na mnie popatrzył, to by powiedział, że zamarzłem. No ale nie mogłem wytrzymać po prostu. Dobra, ciemno, noc, jedziemy. Zobaczymy, czy uda się stanąć tam, gdzie chciałem. Mówię, tam chyba 6 czy 7 rajek tylko jest. No kurde, jak ja tam będę, to już będzie późnawo. A znowu czym bliżej Marsylii, tam jest chyba jedne z ostatnich bezpiecznych miejsc. Bo jeżeli chodzi o samą Marsylię, to w ogóle odpada. Przed Marsylią te dwa chyba parkingi są. No to nie, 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 nie. One też odpadają. Jeden to jest taki, wiecie, stoją porzucone naczepy, powypinane. No to jak na śmietniku, to już w ogóle tam tragedia stanąć. Minęliśmy przed chwilą parking na Jurze, parking Jura. I za 40 km jest kolejny parking Kogut. Znacie ten parking bardzo dobrze. Dzięki mnie Kudłaty też go poznał. I właśnie tam stoi. Stał, bo przed chwileczką ruszył. Więc on jest 40 km z tego miejsca, od tego miejsca, czyli za jakieś 20 km powinniśmy się mijać, bo Kudłaty wraca do kraju. No i co? Nie chciał na mnie czekać. Ha! W ogóle powiem wam tak, on wczoraj się zatrzymał, mówi, nie, ja to ruszam już po 9. Dziewiątkę zrobię i ruszam w nocy, bo daleko w Niemczech stanę, a później mi zależy na tym, żeby w sobotę daleko stanąć w Polsce, żeby miejsce mieć i tak dalej. No to mi się przyspało, a on dopiero teraz rusza, a jest godzina 7:30. Moi drodzy, 7:30. Tak ruszył po dziewiątce. Wykręcił nie wiem tam ile godzin, ale chyba więcej niż ja. No, nygusek jeden. Także kawę zrobił pewnie, po łysej glacy się podrapał. No i może uda nam się go nagrać, jak będzie jechał.
Minęliśmy 87 km, a Kudłaty jest na 111. Czyli tutaj mamy 13 i 11, 24 km różnicy nas dzieli. Czyli gdzieś za jakieś 12 km powinniśmy się mijać. No, to dobrze, że cię słyszeć. Aczkolwiek to jest tylko z grzeczności, tak mówię. Chyba teraz cię zobaczę. Czekaj, jesteś, o gadzie jeden ty. No, Nygusie. Czemu tak długo spałeś, słucham?
A to już cię nic nie powinno interesować.
Starość, nie radość. Nie tak jak ja. Młody Bóg. Nara, szerokości.
No, trzymaj się.
Także udało się tego gamonia zobaczyć, wypatrzeć. Udało się go zobaczyć, także, a nie udało się spotkać. Także widzicie, ja stałem na Ekocie, on stał tutaj na Kogucie i ten... On stał na Kogucie, ale gdyby on miał troszeczkę więcej czasu, to moglibyśmy się umówić na przykład na parkingu Jura, bo on jest przejazdowy i tam na krótką kawę można się było spotkać. No ale cóż zrobić, jak się ma takiego kolegę, który nie chce się spotkać. Jesteśmy niedaleko Lyonu, ale za 24 km mamy parking Montuel. I tam się zatrzymam, bo to jest ostatni parking, ostatnia pompa przed tym. Ostatnia, moi drodzy, pompa przed Lyonem. Także, dobra, gida. Także zatrzymam się na tej pompie, pójdę pod prysznic, zrobię kawę, zjem śniadanie i pojedziemy dalej. No, a dalej to już widzę, że teraz na tą chwilę, bo to jest 8:40. No korki na Lyonie się zaczynają, nie? No już pokazuje mi tutaj nawigacja na pomarańczowo. O, proszę bardzo. Także akurat dobrze będzie wycyrklowany. A to jak widzicie co? Mgła, francuska mgła, z lewej, z prawej przed nami. Temperatura -1. Dlatego jak ta mgła się osadza, to taka szać się robi, bo to od razu marznie. Mamy Montuela przed Lyonem. Jakoś taki ten parking dla mnie to jest, nie wiem. Ktoś się może śmiać, że ktoś lubi parking albo nie lubi, ale ten parking jest taki dla mnie nijaki jakiś, nie wiem. Stałem tu parę razy, kilka razy, ale nigdy nie stałem tutaj na noc.
I ciężko mi powiedzieć, czy jest bezpieczny. Jak jest blisko Lyonu, bardzo blisko Lyonu, to z tym bezpieczeństwem pewnie jest tutaj różnie. W każdym razie nie przepadam za tym parkingiem. Dobra, się trzeba jeszcze ustawić. Tutaj się wciskają. Tu się nie będę pchał przy samym krawężniku, bo później z wyjazdem jest ciężko. O, znowuż robią te, zobaczcie, stacje ładowania. I tutaj we Francji faktycznie... Oj, mogłem tutaj stanąć, trudno. Tutaj we Francji faktycznie tych stacji ładowania jest od groma i ciut ciut. Co, moi drodzy, co ten, jak to się nazywa? Tutaj się ustawię. Co stacja, to od groma tych punktów do ładowania. Ok. Także teraz się trzeba dostać do tego na drugą stronę. Ale najpierw chyba kawę sobie zrobię. Dobra, pauza wykręcona. Godzina 20 akurat. Godzina 20. No bo poszedłem pod prysznic, ale nie uwierzycie, jaki prysznic, ja pierdzielę. Szkoda, że nie wziąłem kamerki. Słuchajcie, żeby się ogolić, to wiadomo, na stacjach jest na czas woda leci. Tak jest na fotokomórkę. 3 sekundy w kranie leci woda. 3 sekundy. Jak machnę ręką i nie ma to, że ja tam cały czas myję ręką ręce, przypuśćmy, czy golę się i ten. Muszę cały czas przed tym machać, bo jak tylko wezmę, to no nie opuszczę się maszynki do golenia. Nie opuszczę się. Jeszcze ciśnienie takie, że jak krew z nosa. Tragedia. A pod prysznicem taki duży guzik, który się wciska. No i tak naprawdę ten guzik jak się wciśnie, to on od razu wyskakuje i się woda wyłącza. Nawet nie sekunda. No i musiałem się kąpać tak, że jedną ręką, przypuśćmy lewą, guzik <laughs> cały czas był wciśnięty i myłem się prawą, a jak potrzebowałem użyć lewej ręki, no to prawą. To wiecie, co to za mycie. Kurde. Masakra. A jeżeli chodzi o jakość w ogóle toalety, no to tragedia. Oni tutaj budują te, jak one się nazywają? Miejsca do ładowania samochodów elektrycznych, XXI wiek w ogóle, ach i och, bonjour.
A tam tragedia, tam to mamy lata 50. XX wieku. I wtedy, nie, 90. bardziej, o. Bo myślę, że w latach 50. to właśnie takie miejsca to były takie jak cukiereczki. Zadbane i tak dalej, takie wymuskane. A teraz to jest po prostu tragedia. Tragedia. Dobra. Rozwinęliśmy tą pętelkę złożoną z asfaltu. O, widzicie, ile tu jest? Patrzcie, ile tych ładowarek jest. Od groma i ciut, ciut. To po prostu oni tak to rozbudowują, że we Francji takie samochody elektryczne będą miały rację bytu. Bo tego jest tutaj ogrom. Na każdej stacji dosłownie, nie wiem, po 10 miejsc takich do ładowania samochodu elektrycznego, różnej mocy oczywiście. Nowe. I nie widać tam poucinanych kabli albo że coś nie działa. Widać po prostu, że ktoś podjeżdża, podłącza się i tyle. A u nas? No właśnie.